Serwus, z tej strony Skelet, to kolejny odcinek z Slimecrafta. W dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie do podwodnej świątyni. Tak, jest tutaj podwodna obok nas podwodna świątynia. Znalazłem ją już bardzo dawno. Kurde, jakie te łódki są zbagowane. O, i teraz za chwilę powiem bago. Już bardzo dawno. No i tutaj po prostu ona jest. Ogółem tutaj jest mój trójząb, który już tam sobie kiedyś zdobyłem. I patrzcie na to, widzicie? Tutaj w tym miejscu, jak patrzycie na moją zbroję, o, wejdę jeszcze raz. O tu, wiecie, na dół, to widzicie, że spodnie nie są enchantowane. Jakie mam to zaenchantowane? XD. Śmieszny bug. Ech, moja się umiem naprawić tej gry. No dobra, zbierzmy sobie łódkę. I płyniemy tam. Mam trójząb, mod Zeusa, gdyż jest on taki, wyekspiony na maksa, więc lecimy bić tych frajerów. Mam też mleko, więcej niż 4. Ogółem trójząb jest u mnie żelazny. Miarę frajerze, myk. Laguje. O Boże! A mi oni tak dużo biją. Dobra, koniec żartów. A to wkurza. To mi też laguje, ała. No, ucieknijmy od nich. Sobie. No co? I dobra. No teraz mam wodę, ale fajnie. Trzeba zabić tych frajerów. Au, czekajcie, może sobie zmniejszę render distance jak najmniejszy. Nie wiem, jakieś 5 chunków, 4. Będzie troszeczkę lepiej. Dobra, do 2. Nie wiem. Coś tam laguje. Uuu, gąbki mamy. Zapiszę koordynaty. Więc sobie zjedzmy marchewkę błyszczącą. Tu jesteś, tu jest jeden frajer. Oj, gdzie ty jesteś? Dobra. Płyńmy sobie dalej. O. Powinien być ten duży frajer. Albo nie, gdzieś. Nie wiem. Dobra, weźmy sobie, zbierzmy. O, to są nowe bloki złota, patrzcie. Jakie fajne, maśniutkie. Poszedłem... To są jakieś ambienty, kurde, za głośno to. Ale poszedłem w sumie sobie tutaj tylko po nie. I po to, i po gąbki. O, delfin mi jeszcze pomógł XD. Dzięki, delfinek. Jak ja zakwaczam. To jakimś bogiem jestem. What the hell, patrzcie na to. Turururu, turururu. O, tu jest duży frajer. Jezus Maria, umieraj, duży frajerze. Myk, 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 myk. <laughs> Jak umarł? No, ej. Ci mi biją tak dużo. Ja to temu nie mam, Boże. Przecież to padnę. Ech, a trzeba było wziąć dużą, długie te. Jak ono się nazywało? Złote jabłko. Myk, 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 sobie popłyńmy dalej. No, szybciochu. O, przy podłodze jest szybciej jakoś. Patrzcie, turururu. To jest zwykły? Tak, zwykły.
Dobra. Mamy mining fakułę. O, tu jest duży ten kolejny frajer. Dobra, z trójzębu go ciśniemy. Jesteś martwy. Myk, nie ma go. Ścia. Gdzie to drugie coś? O Boże. Nie wkurzajcie mnie nawet. No dwa hity, jak poszedł. Dobra, musimy się przekopać, musimy kolejne mleko wypić. Trzy wiaderka z wodą już mam. Po co mi to? A teraz jest to głupie, że nie można wylewać. O, no i Jezu! Ile tych frajerów tu. Dobra. Dobra, myk. Ja szczerze nie wiem, jak się bije trójzębem, więc ten damage indicator sobie jeszcze wezmę, powiem szczerze. Teraz ja powiedziałem po szczerze. Dobra, nieważne. Weźmy sobie troszeczkę więcej powietrza, żeby mnie to nie wkurzało. Dobra. Jest jeszcze jeden frajer, bo mi nałożył klątwę. Tylko gdzie? Ja... Kurde, za szybki jestem. Dobra, więc ja nie wiem, gdzie to jest. Gdzie on jest, więc musimy wypić kolejne mleko. Ja naprawdę nigdy nie byłem w tej twierdzy. Chyba tylko parę razy. Ale musimy znaleźć musa. Gdzie on się ukrywa? To jest to samo pomieszczenie? Chyba tak. Gdzie on może być? Tutaj ciebie zabijmy. Make. Dobra, weź sobie żyj. Gdzie on może być? Ten duży lamus. Wiecie, co tam te ci daje zaklęcia? Kurde, dwa pomieszczenia z gąbkami. Ty. Dobra, nie mam czasu. Make. Dobrze, że dodali to w 1.16, że można to sobie szybko niszczyć ładnie. To znaczy, że jest blisko chyba. Nie wiem. Może na daleko? Ja się nie znam. Dobra, myk mamy. Jakby co, weźmiemy się kolejne mleko, ale dobra, jak najszybciej musimy go dopaść. Gdzieś niżej jest. Ja nie wiem. Powiem szczerze, więc dobra, biegnijmy, lecimy sobie. Zakwaczamy, bo ten ja dam. To już wychodzimy stąd, kurczę. Musimy szybko Gdzie on może być? Ja pierdzielę. Halo. Gdzie ten lamus duży? Niżej jest? Nie, to jest wyjście tylko. XD. Okej. Halo, czemu ja go nie mogę nigdzie znaleźć? Tutaj? Wyżej?
No to jest kolejne pomieszczenie z gąbkami, więc sobie zbierzmy. Wiem, że ciemno jest. To nie ma lamp. O, coś przelagowało. O, nie wiedziałem nawet, że to jest takie coś. Dobra, więc sobie poddycham trochę, żeby mi to nie wkurzało. Fajnie, że mamy dwa pomieszczenia z gąbkami. Ło, sporo ich. Teraz znajdźmy tego frajera. Mnie już irytuje. Gdzieś tutaj jest. Nie no, kurde. Gdzie on jest? Naprawdę, ja nie wiem już. Jeszcze ci frajerzy mi biją. Co za lamusy. Ale ja się przygotowałem. Myk. 2, 3, 4. I oczywiście D. Co ja robię? Piąte. Na zdrowie. Tutaj to. Dajemy sobie tu. Do drugiej łapki. Halo. Czemu wyrzuciło mi totem? Nie no dobra, ja za chwilę przewalę go. Gościu. Źle na tym skończyłeś. Co to jest za jeszcze miejsce? Takiego to czegoś nie widziałem. Coś tutaj jest w środku? Chyba nie. Tu musi być gdzieś. Jak go nie znajdę, to się wkurzę. Może w drugą stronę, bo tutaj już byłem. Zobaczmy. O, tu jakieś miejsce. Nie no, halo. Halo, już byłem wszędzie. Jezus Maria, wy tu widzicie tę prędkość? XD. Nie no, halo. Ja nie wiem, gdzie jest ten duży gościu kolejny. Dobra, mamy w sumie wszystko, co mieliśmy mieć tej struktury. Ten drugi gościu mnie wkurza, bo nie wiem, gdzie on jest. W sumie odwiedziliśmy tą już strukturkę całkowicie. To tu mamy. Bloki złota, to i nic więcej. Sobie 8. Nie rozumiem. To jest bardzo dziwne, że on może mnie tutaj wkurzać. A, tu musisz być. Jeśli ciebie tu nie ma... Serio? Był w tej najwyższej części. Ale ja nie mogę. Serio. Ten ostatni gościu był w tym. Jak to było? W środku.
Może zrobimy farmę Guardianów, ale nie wiem. Nie, chyba nie. Trójząb. Halo. Dobra, zbierzmy sobie te lampki. Myk, myk. Przydadzą się. Bardzo. Jezus Maria, jak mnie wkurzają. Takie jakieś dźwięki dziwne wydają. Dobra. Serio, ja tu byłem pewnie. Nawet nie zauważyłem, że on jest na górze, ten lamus XD. To śmiesznie. Dobra, rozkopmy sobie to. Rozkopmy. Czy już mówiłem, że jest żelazny trójząb w moim resource packu? Chyba nie. No ale nie jestem pewien, więc sobie tutaj troszeczkę tego rozkopmy. Wiem, że mógłbym zrobić cięcie i tak dalej. Ale nie wiem. <laughs> Jezus Maria, go z łapki. To chyba zadaje im więcej damage'a. Umiera ilość. O, tu jest dużo lampek. Halo. O, tu dużo lampek. Sobie to rozkopię w naszym ciochu. Myk, myk. Myk, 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 myk. A co mi oni tam zrobią? Bo Jezu, mam totem nieśmiertelności. Dobra, co mi tam zrobią, jak mi nagle zadają milion damage'a? Halo. <laughs> Nie, głupi delfin. On mi tylko utrudnia. Dobra, bijemy ich z trójzębu. Trójzębu. Chyba, że powiedziałem dobrze i teraz powiedziałem też dobrze i... A. Jezus Maria. Podejdźcie tylko, a umrzecie. Skąd ty tu... To... Gościu. Tamten to mnie nawala. Umieraj, umieraj więc. Latająco kulko. Umieraj. Ale to już. Dobra. Gdzie ty jesteś? Dobra, umarł. Kolejny. Jezu, chcę tylko zebrać te latarne, wychodzi na to, że bije się z tymi lamusami. Czasami trochę laguje w tej strukturze. Nie wiem czemu. Ja się nie znam. Jestem sobie błyszczącą marchewkę. Myk, myk, myk. Ale tu jest teraz ciemno. O, tu jest kolejny Sea Lantern. Dobra, ja sobie pozbieram trochę tego i później się będziemy widzieli. Ogółem jak tak sobie tutaj kopałem te i szukałem, to znalazłem kolejne pomieszczenie z gąbkami. Wow, aż 3 pomieszczenia z gąbkami. Naprawdę, nie wiedziałem, że ich będzie tutaj aż tak dużo.
Spodziewam się, nie wiem, ledwo co jednego z moim szczęściem. Ale jak widać Minecraft dzisiaj, no, po prostu dzisiaj miałem większe szczęście. Nice. No dobra, ja sobie tutaj dołapię do staka, 3 brakuje i będziemy się widzieli. Więc dobra, ogółem już jestem, zebrałem sobie stack. Mamy z tego staki 34 gąbek. Bardzo dobry wynik. Patrzcie, jak się buguje trójząb. Myk, wyciągam go i się ten mój żelazny trójząb. Powiem szczerze, nie wiedziałem o tym. Dobra, popłyńmy sobie do brzegu. W sumie za chwilę będziemy się przy nim widzieli. I pokażę wam jeszcze jedną rzecz. Ogółem jak tutaj już sobie tak no, płynąłem i to znalazłem taką ciekawą ruinkę. Według mnie naprawdę ładna. Fajnie się wygenerowała. Widzicie? O, wciągnij mnie. O, widzicie, taka no całkiem. W środku jest skrzynka jakaś. Pokażę wam lód. Wejdźmy tu. Nic ciekawego. Te lamusy nie wkurzaj mnie. Rozwalić to trzeba. Szybko. Myk, myk, myk. Jezus Maria, ile ich to jest. Tu parę ruinek się wygenerowało. Nie widzę nic. Jezus Maria, ile ich to jest. Dobra, umierajcie. Myk, myk, myk. Jezu, tu nic nie widzę. Wy prawdopodobnie też. Myk, myk. Nie widzę tutaj nic. A wy umierajcie, bo mnie wkurzacie, ała, jeszcze mi lagują trochę. Boże, nic tu nie ma ciekawego. A może w tej ruince coś się znajdzie? Na przykład panów. Proszę, umierajcie. Halo. No. I... Ja pierdzielę, walić te lagi. Boże. I jest mapa skarbów. O, to możemy sobie jeden skarb zwiedzić. Dobra, won. No to jest jeszcze jedna, ale dobra, już nie chrzanić. Jeszcze rączki. Mapa skarbów. Ja pierdzielę, ile tych frajerów tu jest. Ona by była tą stronę? Chyba? Tak, w tą stronę, więc uhu, mamy skarb. O, niech mi się teren wczyta. No to są, to dlatego, to jest powód, dlaczego nie latam elytrą ciągle. Ponieważ czanki mi się nie wczytują. Widzicie? Jak mi się gównianie czanki nie wczytują, a dokładnie nie wczytują. Jezu, myślałem, że to dżungla. Przestań pływać ten gościu. Aha.
Aha, fajne lagi. I skarb będzie, czekajcie. Dajmy sobie tutaj mapę. Pierdzielę. Wyrzućmy coś z bryki. Skarb będzie, podejdźmy sobie tutaj. Tutaj. Skarb będzie. Won w szkielecie. Gdzieś dokładnie tu. Poszukajmy skarbu. O, mamy skarb. I jest! O, diament na bogato. I chyba pierwsze Heart of the Sea na tym świecie. Tak, bo nigdy nie zdobywałem tego jakoś dużo, gdyż uważałem, że to nie ma sensu. Nie jest jakoś super bogato. Średnio, tak bym powiedział. No, może być. Jezus, strzały, co to jest? No szmaragdy bym wziął, bo z nimi u mnie średnio. Ale to żaden problem. To sobie zniszczmy. Mój topór. Myk. O, całkiem spoko. W ogóle nie wiedziałem, że tu jest ten. Zapiszę sobie koordynaty. No i dobra, w sumie możemy wracać do domu. Bardzo fajny ten. No fajnie, że znaleźliśmy ten skarb. Pierwszy Heart of the Sea. I powiem wam taką ciekawostkę o tym, o Heart of the Sea na moim resource packu. Ono ma animację. Niezauważalną animację. Prawie w ogóle jej nie widać. Polećmy sobie trochę elytrą. Do drugiej rączki. Widzicie, mam właśnie Heart of the Sea w rączce. I one ma niezauważalną animację jaśnienia. Tak, one czasami staje się takie jaśniejsze. Można to troszeczkę zauważyć w niektórych czasami. Można to czasami zauważyć. O, już jesteśmy na brzegu. Tu będzie moja wioska gdzieś. Można czasami, w nocy chyba to bardziej lepiej widać. O, widać. Teraz było widać, że ono czasami jest takie troszeczkę jaśniejsze. Jest to kompletnie niezauważalne, prawie niezauważalne. To jest specjalnie zrobione, żeby było prawie niezauważalne. To nie jest tak, że jestem upośledzony i nie umiem zrobić teksturki. Nie, to żaden problem. Mógłbym bez problemu robić właśnie teraz sobie właśnie teksturkę, w której byłoby to pojaśnienie widoczne. A my sobie wróciliśmy do wioski, w której w jednym z poprzednich odcinków był najazd. Taka ciekawostka. Ja tutaj podlećmy sobie. O, tu jest dokładnie. Są te promienie beacona. Ty frajerze. Umieraj. Myk. Myk. O, odcinek trwa 18 minut. Więc dobra, podbiegnijmy sobie do niej. A, to jest domek z kotłami, jak pamiętam. O, widzicie, już jestem wybufowany. Tak, nowe ikonki efektów. I ta ikonka Jumbo Boostu. O ta, tutaj ona będzie zmieniona na zielony, gdyż jak mamy ją, to te latające ziomki, no po prostu te latające cośki, one są zielone, więc to będzie też zielone. Mamy speed, który ma takie złote, mi się mega podoba.
Miecz ze stręczem jest taki świecący. Resistance ma diamentową klatę z takim złotym czymś wokół. I ma błysk, animację błysku. Regeneracja ma taką strzałkę, co się tak do góry daje. No i haste to już od dawna było. A tu jest mój villager. I tu sobie robię najazdy. O, nowe łóżka. Ale fajnie. Też są nowe stone bricki. No trochę się pozmieniało. No i możemy się tu przespać. Łóżka mają wzór z terakot. Według mnie wygląda to naprawdę fajnie. No dobra. Robimy sobie. Myk. I dobra, ogółem w tym odcinku właśnie chciałem zrobić ten wypad. Jeszcze znaleźliśmy skarb, więc w tym odcinku was żegnam. Ja jestem Skelet. Jeśli wam się odcinek spodobał, fajnie gdybyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję, gdyż no, mam 31 subskrypcji. Fajnie byłoby, gdybyśmy dobili 40. Więc w tym odcinku was żegnam. No pa.